Dzień dobry, witam wszystkich, Lipiński. Moi drodzy, dzisiejszy filmik zaczynamy od takiego małego ogłoszenia, takiego malutkiego. Słuchajcie, teraz zwracam się do osób, które subskrybują nasz kanał. Sprawdźcie, czy aby na pewno macie klikniętą subskrypcję. Bo w ostatnich dniach dostałem kilka wiadomości od osób, które twierdziły, że subskrybowały nasz kanał, a teraz nagle go nie subskrybują. Nie wiem, o co chodzi, tak jakby YouTube im nagle tą subskrypcję odkliknął. Dlatego teraz macie czas, żeby sprawdzić, czy aby na pewno subskrypcja jest kliknięta. Boże, słowo subskrypcja jest tak ciężkie do wymówienia. Sprawdzajcie, spokojnie, ja nie zaczynam filmu. No, czekam na Was. Sprawdzone, wszystko gra. No dobra, mam nadzieję, że ilość subskrybentów po tym filmie jeszcze wzrośnie. Teraz zwracam się do osób, które kliknęły ten magiczny dzwoneczek. Sprawdźcie, czy aby na pewno magiczny dzwoneczek jest kliknięty, bo pod ostatnimi filmami pojawiły się komentarze, że nie dostajecie powiadomień na temat nowych filmów na kanale. Nie wiem, o co chodzi. Dzwoneczki sprawdzone? To możemy ruszać z filmem. A tematem dzisiejszego filmu są nieudane debiuty selekcjonerów reprezentacji Polski. Jak dobrze wiecie, już w czwartek długo oczekiwany debiut Paulo Sousy. Zobaczymy, co portugalski czarodziej wyczaruje. Portugalski magik. Czy nas zaskoczy w meczu z Węgrami? Miejmy nadzieję, że zaskoczy nas mega pozytywnie. Ja przejrzałem debiuty ostatnich 9 selekcjonerów reprezentacji Polski i wybrałem te najmniej udane. Chciałbym, żebyście w komentarzach dali znać, który z tych debiutów według Was był najmniej udany. Ale najpierw zobaczcie, jakie debiuty wybrałem. Usiądźcie wygodnie, siedzicie, no to możemy jechać. Jedziemy z filmem, bo to jest naprawdę długi materiał. Zaczynamy. Uwaga, przenosimy się w czasie. Jest dzień 26 stycznia 2000 roku. To dzień, w którym Jerzy Engel zadebiutował w roli selekcjonera reprezentacji Polski. I ten początek, ten debiut Jerzy Engel miał naprawdę ciężki, bo na dzień dobry dostał Hiszpanię. I co z tego, że w meczu towarzyskim, powiedzmy sobie szczerze, Hiszpania jako rywal, no nie jest to najlepszy rywal, przeciwko któremu warto debiutować, tak? No bo na dzień dobry można dostać w czapkę. No i niestety reprezentacja Jerzego Engela na dzień dobry dostała w czapkę, ale tylko 0-3. Mogło być zdecydowanie gorzej. Ale jak wyglądał ten mecz? Posłuchajmy Jerzego Engela. To jest, moi drodzy, futbol na tak, legendarna pozycja, absolutnie obowiązkowa pozycja w księgozbiorze każdego fanatyka piłki nożnej. No dobra, to teraz przejdźmy do tego debiutu Jerzego Engela w roli selekcjonera reprezentacji Polski. Uwaga, Jerzy Engel tak to wspomina. I jak pamiętamy, najpierw w 16 minucie Jacek Krzynówek popełnił błąd, którego nigdy w życiu nie zrobił i najprawdopodobniej nigdy już nie zrobi. Po otrzymaniu piłki w prezencie Raul nie miał problemów z pokonaniem Majdana. Do przerwy mecz nie wyglądał najgorzej, był w miarę wyrównany. Kilka ciekawych polskich akcji i bardzo dobrzy Hiszpanie. W przerwie Krzynówek był kompletnie załamany i nie chciał wyjść na drugą połowę.
Co budujące, starsi koledzy, Iwan Zieliński i jeszcze inni podeszli do niego i pocieszali. Powiedzieli, że to się da nadrobić i strzelimy bramkę, a błąd każdemu może się przydarzyć. I w tym momencie Jerzy Engel opowiada, jaka to była świetna mobilizacja, atmosfera w reprezentacji, tego, tamtego. Przechodzimy. Druga połowa, kiedy gracze byli już zmęczeni, wykazywała coraz większą dysproporcję. Pogłębiała się ona po wejściu kolejnych rezerwowych. Błędy obrony, która nie upilnowała Urzaiza w 55 i 58 minucie, sprawiły, że przegraliśmy 0-3. I uwaga, warto jednak zauważyć, że z Hiszpanią silniejszą niż ta, która wystąpiła w finałach Euro 2000. Tuż po meczu pogratulowałem zawodnikom postawy. Nie starczyło umiejętności, właściwego przygotowania, ale starczyło odpowiedzialności, dyscypliny i powiedziałbym polskiego charakteru. Przegrywaliśmy 0-3 od 58 minuty, ale walczyliśmy do końca o jak najkorzystniejszy wynik. Tak to wspomina Jerzy Engel. Plus tego meczu? Zdecydowanie debiut Radosława Majdana w roli bramkarza reprezentacji. Pewnie bez Majdana byłoby zdecydowanie gorzej niż tylko 0-3. Ten początek Jerzego Engela w roli selekcjonera reprezentacji Polski był naprawdę, naprawdę nieudany, bo po tym meczu z Hiszpanią w 5 następnych meczach nie zdołał wygrać. Wyobrażacie sobie? 6 pierwszych meczów w roli selekcjonera i żaden nie zakończył się wygraną. To był naprawdę ciężki początek. Ale później wszystko zaczęło, w pewnym momencie wszystko kliknęło w tej reprezentacji Jerzego Engela, zaczęło działać, no i co? Koniec końców pojechaliśmy na mundial w Korei i Japonii. A kto tam dalej? Nasz ulubieniec, bo jestem pewien, że w wielu polskich domach nadal bardzo dobrze się go wspomina, Leo Beenhakker, 26 sierpnia 2006 roku. Nie, nie 26 sierpnia 2006, tylko 16 sierpnia 2006 roku. Już na dzień dobry walnąłem gafę. Najgorszy prowadzący, zawsze o tym mówiłem. Tego dnia Leo Beenhakker zadebiutował jako selekcjoner reprezentacji Polski. Moi drodzy, Leo dostał no niełatwe zadanie, bo musiał pozbierać reprezentację po nieudanym mundialu Pawła Janasa. Przybył do nas Holender z dalekiego, zachodniego świata. Wniósł taki powiew świeżości. Powiedział, że musimy wyjść z drewnianych chatek. Powiedział magiczne step by step. No i właśnie ten jego pierwszy step w roli selekcjonera nie był udany. Na dzień dobry Leo Beenhakker przegrał w Odense 0-2 z reprezentacją Danii. Bramki strzelili nam Niklas Bendtner oraz Denis Rommedahl. Asystę przy tej drugiej bramce chyba zaliczył Thomas Gravesen. Jeżeli mówię Thomas Gravesen, to w tym momencie kibice Realu wstają i biją brawo, bo to legenda klubu z Madrytu, wiadomo.
Nikt tak piłek nie rzucał i nikt tak nie grał w środku pola jak Thomas Gravesen. I te początki Leo Beenhakkera, podobnie jak u Jerzego Engela, no nie były dobre, bo zaczęło się od porażki z Danią, a później w Bydgoszczy już w meczu o punkty polegliśmy 1-3 z Finlandią. Wtedy uczył nas grać w piłkę legenda fińskiej piłki Jari Litmanen. Ale dobrze wiemy, że zaczynało się źle, a później z Leo Beenhakkerem u sterów przeżyliśmy wiele wspaniałych, pięknych chwil, jak chociażby ten legendarny już mecz z Portugalią na Stadionie Śląskim w Chorzowie. To było coś wyjątkowego. Nie wiem, czy jesteście na to gotowi. 10 października 2009 roku. To jest tragiczna data w historii reprezentacji Polski, bo wtedy to tymczasowym selekcjonerem został Stefan Majewski. Grzegorz Lato w brzydki sposób pozbył się Leo Beenhakkera, no bo eliminacje do Mundialu 2010 no nie wyszły Holendrowi, to delikatnie mówiąc. Szybko pozbył się Leo i jego miejsce tymczasowo na dwa mecze eliminacji dostał Stefan Majewski. Jakim trenerem był Stefan Majewski? Jest Stefan Majewski? Pozwólcie, że posłużę się cytatem z książki Krzysztofa Stanowskiego i Grzegorza Szamotulskiego Szamo. Ponieważ Grzegorz Szamotulski miał okazję współpracować ze Stefanem Majewskim w Amice Wronki, nie wspomina tego najlepiej. Posłuchajcie. Stefan Majewski bardzo chciał być groźny. Czasami mu się to nawet udawało. Dlatego dostał ksywkę Bin Laden. Z wyglądu nawet dość podobny. Niestety, metody, które stosował na dłuższą metę, nie miały prawa przynieść zamierzonego efektu. Dzień w dzień nas piłkarzy prześladowała myśl, że pracujemy z wariatem. W czasie treningów zabronił łapać piłkę w ręce. Nie można było wejść z piłką pod pachą na trening. Nie można było z nią pod pachą zejść. Kto się zapomniał, 5 czy 10 złotych kary. W porządku. Dziwne to obostrzenie, ale niech będzie. Jak jednak poważnie traktować szkoleniowca, który idzie za Tomkiem Dawidowskim i znienacka woła: Dawid! Dawid się odwraca, a Majewski niespodziewanie rzuca piłkę prosto w niego. Tomek zaskoczony odruchowo łapie, a trener krzyczy z satysfakcją: Kara! I teraz powiedzcie mi, jak ktoś taki miał w miarę pozbierać rozbitą reprezentację Polski i nie skompromitować się w dwóch pozostałych meczach eliminacji do Mundialu 2010. No nie dało się, na pewno nie dało się ze Stefanem Majewskim. Jego debiut to mecz w Pradze z Czechami, przegrany 0-2. Jedną z bramek strzelił nam niejaki Tomas Necid. W tym momencie kibice Legii robią tak. Wszyscy dobrze pamiętamy Tomasa Necida. Ta. Ale Tomas Pekhart... Nie, dobra, to nie jest film o czeskich napastnikach. Po meczu Stefan Majewski skompromitował się następny raz, właściwie to drugi raz, ponieważ został zapytany o to, czy są jakieś pozytywne aspekty tego meczu z Czechami. I wtedy Stefan Majewski wypalił: no jak? W pierwszej połowie mieliśmy 8 rzutów rożnych.
No i to był faktycznie sukces tej reprezentacji. Tak. Jestem ciekaw, czy ktoś Stefanowi Majewskiemu powiedział, że w piłce nożnej nie chodzi o to, kto ma więcej rzutów rożnych. Ciekawe, czy on to wie? 14 listopada 2009 roku wjeżdża Franciszek Smuda. I ten jego debiut był prawie tak samo koszmarny jak cała jego kadencja w roli selekcjonera reprezentacji Polski. A nie, poczekajcie, przepraszam. Zajął drugie miejsce w Pucharze Króla Tajlandii. To jest naprawdę, to jest niebywały sukces i do dzisiaj płaczę po nocach, że jednak nie wygraliśmy tego Pucharu Króla Tajlandii. Już walić to euro. Puchar Króla Tajlandii. No dobra, a wracając do meczu, bo to był mecz z Rumunią w Warszawie. To był koszmar. Boisko było zupełnie nieprzygotowane do tego meczu. Przegraliśmy 0-1. I co tu dużo gadać, no. Właściwie to nie ma nic ciekawego, co można powiedzieć o tym meczu. Poza tym, że doczekaliśmy się trzech debiutów w reprezentacji. I teraz tak, uwaga. Sadlok, Małecki, Rybus. Jak dobrze wiemy, tylko ten ostatni jeszcze dzisiaj łapie się do reprezentacji Polski. A z Franciszkiem Smudą jak było? Wszyscy dobrze wiemy, jak było później. Niestety.
Adamiakowie, teraz albo nigdy!
Cały ten bałagan po nieudanym Euro, po Franciszku Smudzie miał uporządkować Waldemar Waldek King Fornalik. 15 sierpnia 2012 roku. To jest debiut Waldemara Fornalika w roli selekcjonera reprezentacji Polski. Uwaga, uwaga, na dzień dobry Waldemar Fornalik dostał Estonię. I o ile w przypadku Jerzego Engela mówiłem, że dostać na dzień dobry Hiszpanię, no to nie jest fajnie, o tyle Estonia, no wydaje się, kurde, rywal idealny, tak? Jedziemy, nawet jeżeli gramy na wyjeździe, to jedziemy, walimy kilka bramek i Waldek King, proszę bardzo, może siedzieć w swojej koronie, elegancko. Udany debiut, no naprawdę, lepiej się chyba nie dało. Ale moi drodzy, nie było tak kolorowo. Waldemar Fornalik wyszedł na ten mecz odważnie, bo z dwójką napastników z przodu Estończyków mieli straszyć Lewy i Artur Sobiech. A w drużynie Estończyków mieliśmy takie nazwiska jak chociażby w bramce Sergiej Parejko, później był tam w obronie Igor Morozow, był Sergiej Mosnikow, czy Mosznikow, był Henrik Ojama, no czyli Konstantin Wasiliew, czyli nazwiska bardzo dobrze znane fanom Ekstraklasy. No i w tym momencie wychodzimy na tą Estonię dwójką napastników. Do przerwy 0-0. Gra się kompletnie nie klei, wygląda to bardzo słabo. W przerwie Artur Sobiech out, wchodzi Adrian Mierzejewski i Waldemar Fornalik zmienia ustawienie na 4-5-1.
Wychodzimy w takim ustawieniu na drugą połowę, no teraz musi coś wpaść, no i wpada. Ale do bramki Polaków niestety w doliczonym czasie gry tracimy gola po pięknie wykonanym rzucie wolnym przez Konstantina Wasiljewa. Tak, cesarz estoński, cesarz nas niestety pognębił. Przegraliśmy po raz pierwszy wtedy w historii z Estonią. No i to był blamaż. Powiedzmy sobie szczerze, to był prawdziwy blamaż. Gorzej chyba przygody, kariery jako selekcjoner reprezentacji Polski nie można sobie po prostu wymarzyć. Właściwie to źle to ująłem, no nie można sobie wymarzyć, nie można gorzej rozpocząć. To była tragedia. I wiecie co? Według mnie to chyba najbardziej nieudany debiut spośród tych wszystkich nieudanych debiutów. Sorry, Waldek King, no ale taka jest prawda. Przegrać z Estonią? I teraz przed nami ostatni nieudany debiut selekcjonera reprezentacji Polski. 15 listopada 2013 roku. Wiecie kto? Na białym koniu wjeżdża Adam Nawałka. Na dzień dobry Adam Nawałka dostał reprezentację Słowacji i przegrał z nią 0-2. Jak wyglądał ten mecz? Pozwólcie, że głos oddam dziennikarzowi wówczas sport.pl Rafałowi Błońskiemu.
Kurde, Lipiński, Rafał to był koń, to jest Robert, Robert Błoński, zapamiętaj. Panie Robercie, przepraszam za pomyłkę.
Który w taki sposób opisał ten mecz.
Miodowe chwile nowego selekcjonera trwały pół godziny. Potem Słowacy w 7 minut strzelili dwie bramki. Po pierwszej wypełniony niemal do ostatniego miejsca stadion we Wrocławiu umilkł. Po drugim 40 tysięcy kibiców zaczęło gwizdać. Po przerwie krzyczeli: co wy robicie? Polacy, co wy robicie? I Polska grać, kurwa mać. Później buczeli i wyli, a hymn Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało zaśpiewali w 82 minucie. Stało się.
Kurde, jak tak tego człowiek słucha, to w tym momencie jeszcze bardziej docenia to, co Adam Nawałka zdążył, znaczy to, co wycisnął, co osiągnął z tą reprezentacją, bo te początki były naprawdę ciężkie, a później jak poszło, to nawałnica zatrzymała się dopiero niestety na mundialu w Rosji. No i moi drodzy, dobrnęliśmy do końca. To było 6 nieudanych debiutów selekcjonerów reprezentacji Polski spośród 9 ostatnich, bo tak naprawdę Zbigniew Boniek, Paweł Janas i Jerzy Brzęczek na dzień dobry 3 razy zremisowali, więc spośród 9 ostatnich selekcjonerskich debiutów żaden z nich nie zakończył się wygraną. Więc miejmy nadzieję, że w czwartek Paulo Sousa w końcu przełamie tą klątwę i na dzień dobry wygra z Węgrami. Wiem, że na to czekacie. Ja czekam na Wasze komentarze odnośnie najmniej udanego debiutu spośród tych nieudanych debiutów. I wiecie co? Kończę już gadać, bo naprawdę aparat mowy przestaje mi działać. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, mam nadzieję, że się nie nudziliście. Sprawdźcie subskrypcje, powiadomienia i bądźcie na bieżąco. Widzimy się wkrótce, pewnie po meczu z Węgrami.